Kurde, kiedyś to było fajniejsze. <laughs> kiedyś to byłeś młodszy. I głupszy. Najważniejsze, że wciąż jesteś szybki. Powolny pielgrzym to Martwy fielczy. Pierwszym, tak? Wiem, wiem. Właśnie na górę, coś ci pokażę. Ja cię kręcę? Ha, silny nie. jesteś. Dzięki. Dobrze ci widzieć, Spike. Ile to minęło? Szmat czasu. Ha, ale nie rozklejaj mi się tu. Dokąd idziemy? Zobaczysz. Niesamowite. Co takiego? Ha. Większość pielgrzymów nie wytrzymuje dwóch lat, a ty trzymasz się już od ilu? Czterech? Ha. I nadal żyjesz? Tak jak ty? Wiem, ale ja jestem zajebisty. <grym> tak, jasne, jasne. Poważnie. Chciałbym mieć tyle energii, co ty. Masz coś w sprawie Jane? Po Nowym Paryżu ślad się urwał. Którą szedłeś trasą? Przez Bains czy Gery? Patrz, Aiden. Ul pełen Miodu. Nie możemy zmarnować takiej okazji, prawda? No ba. Rozejrzyj się. Kto wie, może rośnie tu też rumianek. Co jest? Wyglądasz, jakbyś robił to pierwszy raz. Co jest? Wyglądasz, jakbyś robił to pierwszy raz. Nadal się. Pamiętasz tę zielarkę, którą odprowadziliśmy do wioski? A, ta miała takie powiedzonko. E, pamiętaj, rumianek i miód to od losu prawdziwe są dary. Połącz je, a może się dowiesz, czym jest wiek stary. WOOOOOO <laughs> Chodźmy już niedaleko. To tutaj. Chodźmy. na chatę. Zamknięta. Spróbuję wejść tędy. Zobacz z drugiej strony. Zabierz co się nawinie. Jasne. Hvala. Impreza. Do tego czasu GRE całkiem straciło kontrolę nad wirusem. To zaczynam się o ciebie martwić, a wiesz jak to jest. Jeśli zaczynasz się o kogoś martwić, to znak, że czas odejść. Estou nem mal. I to nazywali sztuką? Chuduj wudu, brzmi znajomo. Ciekawe, jak smakowało wtedy wino. Nic. Zero. Nie ma to jakim breza z okazji końca świata. Zginęli na własnych warunkach. Też chciałbym mieć tyle szczęścia. Aiden, pójdę na górę. Zajrzyj do ogrodu. Ok. Ok. Przynajmniej byli razem, najdroższa, Mary, przepraszam za tę ucieczkę. Podobno, jeśli wirus cię przemieni, przepadasz na zawsze. To nie może być prawda. Wiem, że tam jesteś, za całym tym bólem i chorobą. Dołączę do ciebie. Dość uciekania. W mordę. Aiden, chodź, popatrz na to. Siadaj, stary. Proszę. Prezent? Mówiąc bardziej konkretnie, to dar od bogów. Znalazłem tę broń przy ciele jej właściciela. Oby tobie bardziej się przydało. Masz. Wygazowane. <noise> Ale się z ciebie francuski piesek zrobił. Pij. Że też koniec świata okazał się taki spokojny. A przynajmniej do zmroku. Fakt. Gdyby kraj mógł to widzieć. Kto? Mniejsza z tym! Wytropiłem tego faceta. Jakiego? Nie zgrywaj się. Zostałeś pielgrzymem, żeby dorwać skurwiela. Wolca. Mam kogoś, kto go zna. Co? I teraz mi to mówisz? Ha! Kiedy dostałeś piwo, mogłeś się domyślić, że świętujemy. Typ jest Wiledor. I podobno wie coś na temat Wolca. Wiledor? Więc jestem tak blisko, co? Ej, hey, mam do ciebie prośbę. Dostarczysz to do Gary? Masz po drodze. Nie lubią tam pielgrzymów, ale dobrze płacą. A gdzie ludzie lubią pielgrzymów? Ludzie się nas boją. Każdy chce po prostu przetrwać. Może, ale kiedy trzeba się przedrzeć przez hordę zarażonych, to wtedy przychodzi go dowoza. No dobra, ale masz u mnie dług. O, żeby jeden. To co z tym gościem? Cóż, gadałem z nim przez radio. Nie przedstawił mi się. Zdaje się, że ma coś do ukrycia. Widzisz antenę na wzgórzu? Dzięki niej pogadasz z tym gościem. Będzie czekał na ciebie o świcie na częstotliwości 140 i 200 megaherca. Powiedziałem, że się odezwiesz. Po prostu pójdę do miasta. To nie takie proste. Wiledor miał być jedną ze stref miast, które odgrodzono, by powstrzymać zarazę. Wszystko się zjebało, ale miasto zdołało przetrwać podobnie jak mur. Ale facet wie co i jak. Skontaktuj się z nim, to wszystko ci powie. Co chce dostać w zamian? Nie powiedział. Ale nie należy do tych, którzy pomagają za darmo. Tacy to raczej nie istnieją. Co? A ja to co? Stary pryk, który lubi wyścigi i każe wypytywać o swoją szurniętą dziewczynę. Ej, ej, ej nie szurniętą. Może Jane jest. Hmm, trochę impulsywna i. Zawsze pakuje się w tarapaty, ale gdybyś tylko zobaczył jej. Dobra, dla mnie trochę za wcześnie na takie rozmowy. Oczy. Chciałem powiedzieć oczy, piękne, stalowe, duże. Nie sądziłem, że można się tak jarać oczami. No bo gówno wiesz o świecie i życiu. I o kobietach. No pewnie masz rację. Jeszcze zobaczysz. W końcu znajdę Jane. Zbudujemy dom, zamieszkamy tam. Nikt nas stamtąd nie wybędzi i przestanę się wałęsać jak kretyn. A wypiję za to. A ten wolc? Kto to jest? Jakiś krewny? Nie, bynajmniej. W takim razie, dlaczego go szukasz? Powiesz mi kiedyś? Tak, kiedyś. No, czas na mnie. To kiedy się zobaczymy, ha? Za kolejne dwa lata? Może. Trzymaj się. Obyś znalazł tego wolca. Czy kogo tam szukasz? I pamiętaj, sto czterdzieści, dwieście O świcie. typ będzie czekał. Dzień dobry. It is on Thank <laughs> Ugh. <sighs>